Krawędzie prostopadłościanu wychodzące z jednego wierzchołka mają długości będące kolejnymi liczbami nieparzystymi. Suma długości wszystkich krawędzi tego prostopadłościanu wynosi sześćdziesiąt. Oblicz objętość i pole powierzchni tej bryły. Na samym początku warto byłoby wiedzieć, jak wygląda prostopadłościan. Jest to takie zwykłe pudełko. Jest to bryłka, której wszystkie ściany są prostokątami. Jeżeli chcielibyśmy ją naszkicować, no to moglibyśmy naszkicować w ten sposób. Tu będzie podstawa naszego prostopadłościanu, tu będą krawędzie boczne prostopadłościanu i mamy drugą podstawę. Tak na przykład może wyglądać prostopadłościan. I teraz co o nim wiemy? Krawędzie, uwaga, wychodzące z jednego wierzchołka, czyli ustalmy sobie jakiś wierzchołek, obojętnie jaki, niech to będzie ten wierzchołek i wiemy, że te trzy krawędzie, które wychodzą z jednego wierzchołka, mają długości będące kolejnymi liczbami nieparzystymi. Jak możemy opisać liczbę nieparzystą? Poprzez wyrażenie algebraiczne? Skoro liczba parzysta to będzie na przykład dwa n, zapiszmy sobie, że to jest liczba parzysta, no to liczba nieparzysta to będzie dwa n plus jeden. To jest liczba nieparzysta. Oczywiście zakładając, że n należy do liczb całkowitych, w tym przypadku dodatnich, bo to są długości krawędzi naszego prostopadłościanu. Dlaczego zapisujemy w ten sposób liczbę nieparzystą? Zobacz, jeżeli za n w miejsce n podstawimy jakąkolwiek liczbę, no to dwa razy ta liczba plus jeden zawsze da nam liczbę nieparzystą. Dlatego w ten sposób zawsze zapisujemy matematycznie liczbę nieparzystą. No i teraz wiemy, że te trzy krawędzie muszą być kolejnymi liczbami nieparzystymi. To załóżmy, że ta krawędź ma długość dwa n plus jeden i teraz uwaga, kolejna liczba nieparzysta różni się o ile od poprzedniej nieparzystej? No zobaczmy, nieparzyste liczby to na przykład jeden, trzy, pięć, siedem i tak dalej, i tak dalej. Widzimy, że każda kolejna nieparzysta jest o dwa większa od poprzedniej nieparzystej. Czyli jako kolejną nieparzystą możemy napisać dwa n plus jeden plus dwa, czyli będzie plus trzy. No i kolejna krawędź to będzie dwa n plus jeden plus dwa plus dwa, czyli będzie plus pięć. No i to będą te trzy krawędzie wychodzące z jednego wierzchołka. Mamy informację w zadaniu, że suma długości wszystkich krawędzi tego prostopadłościanu wynosi sześćdziesiąt, czyli musimy ułożyć jakieś równanie. Zauważmy, że mamy cztery krawędzie odpowiadające tej długości. Raz, dwa, trzy, cztery, czyli możemy napisać cztery razy w nawiasie dwa n plus jeden. Mamy też cztery krawędzie takiej długości, no i cztery te krawędzie boczne, czyli możemy napisać plus cztery razy dwa n plus trzy, dodać cztery razy ta ostatnia długość dwa n plus pięć. Oczywiście możemy zapisać to w jeszcze inny sposób, ale zostawmy to tak jak jest. W poleceniu mamy napisane, że suma tych wszystkich krawędzi wynosi sześćdziesiąt, czyli napiszmy równa się sześćdziesiąt. No i mamy dosyć łatwe równanie, które musimy rozwiązać. Czyli mamy osiem n plus cztery dodać osiem n plus dwanaście, dodać osiem n plus dwadzieścia, to się równa sześćdziesiąt. N zostawmy po lewej stronie, a wszystkie liczby przenieśmy na prawą stronę. osiem n plus osiem n plus osiem n to będą dwadzieścia cztery n równa się. Jeżeli chodzi o liczby, mamy cztery plus dwanaście plus dwadzieścia, czyli będzie to trzydzieści sześć. Jeżeli od sześćdziesiątki odejmiemy trzydzieści sześć, to mamy dwadzieścia cztery. Dzielimy przez dwadzieścia cztery i wychodzi n równa się jeden. Skoro znamy n, no to potrafimy policzyć każdą krawędź tego prostopadłościanu, czyli dwa n plus jeden to będzie dwa razy jeden plus jeden, a to jest po prostu trzy. dwa n plus trzy to będzie dwa plus trzy, czyli pięć. I dwa razy jeden plus pięć to będzie siedem. Czyli mamy prostopadłościan o długościach krawędzi trzy, pięć, siedem. Faktycznie są to kolejne liczby nieparzyste, czyli wszystko nam się zgadza. Musimy teraz tylko policzyć objętość i pole powierzchni tej bryły. Jeżeli chodzi o wzór na objętość, pamiętajmy, że objętość prostopadłościanu liczymy ze wzoru A razy B razy C, czyli musimy wymnożyć razy siebie te wszystkie długości. Czyli mamy trzy razy pięć razy siedem. trzy razy pięć piętnaście i piętnaście razy siedem to będzie sto pięć. Możemy dopisać jednostek sześciennych, bo jest to objętość. Natomiast jeżeli chodzi o pole całkowite, wzór na pole całkowite jest troszkę dłuższy. Będzie on wyglądał następująco: dwa razy A razy B plus B razy C plus A razy C. Czyli mamy dwa razy w nawiasie A razy B, czyli trzy razy pięć, dodać B razy C, czyli pięć razy siedem, dodać A razy C, czyli trzy razy siedem. Tak więc będzie to dwa razy i w nawiasie mamy piętnaście plus trzydzieści pięć plus dwadzieścia jeden. Najpierw wykonujemy to, co w nawiasie. Mamy piętnaście plus trzydzieści pięć, czyli pięćdziesiąt, plus dwadzieścia jeden, siedemdziesiąt jeden. To razy dwa to będzie sto czterdzieści dwa i dopiszmy jednostki kwadratowe, bo jest to pole całkowite. Czyli naszymi odpowiedziami będą, że objętość równa się sto pięć, natomiast pole całkowite równa się sto czterdzieści dwa.